No, idziemy tutaj o... Co nam powiesz?
Yo, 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 wyborowa z Poznania.
Kartkę z tekstem jak tworkowi to będę mówił.
Apocalypto nic ciekawego nie
Szczota.
Szczęść Boże.
Ran!
Do potomnych.
No jestem. Timo jest to?
Tak.
Kanalia.
Co ty filmik robisz? Kanalia. Ja cię wiem. Widzisz, ja wbiłem cię trzyma. Run B. O, teraz run trzyma.
Ej, nie wypij tam wszystkiego. O, patrz jaki pijak, no.
Leję równo.
Wszystko nam wypije, wszystko. O, patrz jak mu cieknie po brodzie, wszędzie mu cieknie. Ty kurde, i jeszcze śmieci. Jeszcze rzuca w operatora, jak to tak można? Tam Roan kombinuje z flagą.
Tak mi zleci na łeb, zobaczcie. No, sprytny, sprytny.
O, ładnie nasza flaga powiewa. Ja wiem, co tak strzelało, jak szliśmy, te ślimaki, no nie? O, coś tam się zaplątała flaga.
Mike, Mike, Mike.
No, po pracy już ciężkiej.
O tak, jeszcze jeden namiot mi stoi.
Ale to Bruno, to już jakaś praca musi być.
Nie no, jeszcze nam... I teraz...
No i na Emocjonujący filmik z walki ślimaków.
Tak.
To jest Punkbuster, to jest Rebel, no to jest ten
Yeah.
zlot na chatę. O, Punkbustera tak chyba cheatuje, tak mi się wydaje. Killer zasrany.
Saks.
Haks, haks.
Proszę, jest spektator na górze, kurwa.
Śmigłowcem dookoła, prawda?
Yeah.
No tak bardziej w prawo, no powiedzmy. Masz jakiś limit? Ile minut można nagrywać?
60.
O, już wchodzi na Punkbustera. Ściąga
Co on robi?
Tak,
aktualizację, ściąga aktualizację. <laughs> Ciekawe, czy skapnąć, czy to też. <laughs> Jest, no patrz, jak się dorwali do niego.
Dobra.
Zjedzą go.
Stają się. Dobra, chodź tVorek, robimy ten namiot, nie ma co.
Czekaj, gwałcą go, to jest już ten zbiorowy, zbiorowy.
Ten nam pójdzie szybciej z tego co.
Zbiorowy gwałt jest, ja! Powalili go. Powalili się ma? Jezu, ten się trzeci wije, co się dzieje? Jaka akcja, jaka akcja? Patrz na to! No zobacz to! Jakie perwersje.
Ojejku, masakra!
Jakie perwersje. Ja na to nie patrzę, ja na to nie patrzę.
Co one tu robią?
Śluz się wylewa.
Leje się po ścianach.
Leje się krew, leje się śluz normalnie.
Ten już prawie z muszli wychodzi.
Z domu ucieka.
Tworek, słuchaj, a to gdzie mamy jakieś strzelaże na to?
Ty, one się kotłują tutaj.
To my tu ciężko pracujemy, a wy już nawaleni?
Wychylecie! Siema Brunowski.
No Bruno, kurwa.
Siema kapitanie.
Ten jaki opalony. Siema.
Jak zawsze.
Cześć.
Siema, Michał.
To wzięliśmy.
Hello.
Siema, siema panowie.
No, drinki.
Uwaga na walki ślimaków, tu są, uwaga.
To uwaga, to nasze ognisko. Rozpalone po wielkich trudach. Moimi rękami i rękami tego oto pana Apocalypto. I kto tam jeszcze się...
Się stało? Piorun uderzył jakiś czy co?
<laughs>
Ten już się opala.
Tak, już rozpaliliśmy ognisko.
No.
Poświęciliśmy jedną osobę, wiesz, że piorun walnął. Dla bogów.
Ten?
A co oni tam robią?
Tak leży?
Halo, dzień dobry, już mamy ognisko.
No nie przeszkadzaj, chłopcze, kultury trochę.
Dobrze. A, trochę prywatności. No proste.
Szefostwo. Nowe szefostwo.
Tak.
Tam jest stare szefostwo już stetryczałe i w ogóle. To wiesz, widzisz, jak obrosło to wszystko takie te...
Korek?
Takie to.
Czy wódka jeden?
Nie no, daj tego, jak nie ma jeszcze szkła.
Na początek.
No na początek.
Kurwa.
A, świetnie.
Nie rzucaj.
Będzie ładne pianko.
No co, drewno daje, nie?
No, a tu jest nowe szefostwo, które
Roana kiełbasa film nie ma za dobrze chyba.
No i odpala.
przejmie władzę w klanie i w ogóle przejmie władzę nad światem.
Hej. A, potrzymaj chwilę kamerę, bo mnie coś dziabie.
Dasz radę zębami
Ale czekaj,
Dziab go, dziab go! Dziab go!
To znaczy VCL-a.
Dzień dobry. Trzy słowa od ojca prowadzącego.
Hej, tutaj. O, jak miło.
Trzy słowa od ojca prowadzącego.
Właśnie, gangsta.
No.
Zademonstruj, jak się zębami otwiera piwo.
Wow.
Ale ja nie umiem.
Jak? Co to za problem? Łapiesz za ten i śmigasz.
No to pokaż, pokaż.
Otworzyłem.
No to teraz.
Puszkę chcesz?
No to rób jeszcze to raz. No uwaga, jak tam żyjemy?
Nie żyjemy, pijemy.
To jest...
Mike zamontował lampę.
Świeć mi ci to jest z kompanii piwowarską, się upewnić.
Na pewno nie z Poznania, bo mi bardzo...
Poznać szwajcarska, ja wiem, to jest przy M1, ja tam niedaleko mieszkam.
Ja ci powiem, że za bardzo mi smakuje, żeby to było z Poznania.
Kompania piwowarska.
Sprawdzamy nasze wojsko, czy wszyscy są.
Patrz, widziałeś, jakie wojsko jest brudne, nie?
Jestem. Jest na za darmo w nocy, teraz trudno wycieczki, jakbyś chciał Roan.
Gdzie wojsko jest brudne?
A żeś teraz światło dowalił?
Tak, musiałem jakieś...
Chciał Roan, to...
No i ja jestem, tak, tak.
Jak perfidnie po oczach siedzi.
Nasza flaga. Ojejku, trzymajcie mnie. Coś tam się majaczy. No i nasze ognisko. Ojej, co ty za mną tu robisz? Yeah. <laughs> Tak. Nasze ognisko ledwo już żyje. Zaraz nam się drewno kończy. O tutaj, o proszę, las cały spalimy. Oczywiście nic nie widać na tym.
Księżyc świeci. Roan pije piwko.
Tak, to delikatnie, delikatnie, wiesz, siema.
Witamy. FBI. Apocalypto, tak, tutaj Żuberek, główny sponsor dzisiejszej imprezy.
No. Dobrze posiedzieć przy
Elementary, chleb, choć kiełbasy już nie.
Poświeć mi to robisz, kurwa.
Szczota, uśmiechnięty i...
Jezus, Mike.
O!
Nie wiem, co się dzieje.
Mike jak to Mike.
Świecą mi po oczach.
Kiełbasa nie wiem, co się dzieje, ale jest uśmiechnięty.
Tak, o co chodzi?
Wszystko tutaj jego kiełbaska.
A, moja kiełbaska.
Druga.
Nie chcę się rozpalić.
Tworek. Ktoś mi nadepnął na browara, no elementary.
Ja Co masz?
Browara.
Warcie.
Tak to on.
Trzy słowa do producent.
Co? Dorzucamy do ognia?
No sorry, jeszcze raz mojego.
Kratek założył.
Liściuchów dawajcie.